Witajcie, tu Kwato. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować różne gry, jakie sobie tylko wymarzycie. Wchodzimy na wyszukiwarkę i też kto nie ma, to musi sobie pobrać torrentu, jak zawsze. Będzie link w opisie. O, weszłem cały już od razu, ale nie. Wpisuję na wyszukiwarce y, K A T, pokażę wam to jeszcze potem. I wchodzimy, ja mam to już tutaj i mamy tę stronę. Na przykład tu są często jakie ludzie pobierają rzeczy. No na przykład yy, co teraz pobierzemy? Na przykład wejdę na G T A cztery i szukamy G T A cztery, szuka, szuka. No i znalazł G T A nam cztery. I mamy G T A cztery, tyle zajmuje. Najlepsze to są pierwsze, bo tyle to pobrało. To jest chyba jak na nie, czy coś takiego. Ale tutaj tak to się opłaca pobrać. Pobieramy. Tutaj trzeba zjechać. Szukamy coś takiego. Pobieramy. O, pojawiło nam się coś takiego. I teraz przymykamy stronę. Wrzucamy to najlepiej na pulpit. I już możemy zamknąć stronę. No i mamy to tu. Otwieramy. No i wrzucamy to, co my pobrali. To G T A wrzucamy tu. Wybieramy plik, do którego chcemy wysłać to. Nigdzie najlepiej to wiedzieć potem gdzie. Okej. No i czekamy, kiedy się pobierze. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Żegnam.